Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejne trzy sygnały ostrzegawcze kobiet, o których zapomniałem ostatnio powiedzieć, więc myślę, że jak się podobało ostatnio, to dzisiaj też Ci się spodoba. Także polecam sobie obejrzeć ten materiał do samego końca, bo na końcu przygotowałem też dla Ciebie niespodziankę. I tutaj na początku od razu chciałem Ci pokazać, opowiedzieć o jednym sygnale ostrzegawczym, który jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Bo często kobiety zachowują się w ten sposób i niestety faceci się gubią w relacji, nie wiedzą, co mają robić, jak dalej postępować, czy zadzwonić do tej dziewczyny, jak jej to wytłumaczyć, żeby tak nie robiła. A w większości to są naprawdę cierpliwi faceci, spokojni, tacy ugodowi, przynajmniej ja tak widzę po konsultacjach, że to nie są faceci, którzy, jak tu kobiety piszą, są tymi oszustami, draniami, tylko to są naprawdę w porządku goście, w porządku ludzie. Ale ten sygnał ostrzegawczy polega na tym, że kobieta cię okłamuje i nie dotrzymuje obietnic. Wczoraj miałem taką konsultację, facet mi opowiada, że pogodził się z żoną, zaczęli się znowu spotykać i ona mu obiecała, że wszystko będzie tak jak dawniej, tak? No i spotkali się tam znowu wieczorem, lampka wina, miał być seks i seksu nie było. Pani znowu wymyśliła, że ją głowa boli, że niestety ona się wczoraj nie wyspała, miała stresujący dzień. Cała laurka wymówek. I to jest to, na co zawsze powinieneś uważać, nie tylko na początku, ale też w sytuacji, kiedy odzyskujesz dziewczynę. Czy ona jest szczera w tym, co mówi? Czy ona przede wszystkim dotrzymuje obietnic? Bo jak ona nie dotrzymuje obietnicy, obiecała ci, że pojedziecie razem do twoich rodziców, obiecała ci, że spotkacie się jutro, a się nie spotykacie, przekłada spotkanie, obiecała ci, że po prostu miło spędzicie weekend w górach, a stwierdziła, że się spotka z przyjaciółką, koleżanką, to nie jest dziewczyna, która jest godna zaufania i to często nie jest kobieta, w którą warto inwestować emocjami, uczuciami, bo powinieneś doskonale wiedzieć, że ta kobieta jest bardziej skupiona na sobie niż na tobie. Także nie polecam takich relacji, bo oczywiście bardzo często się będziesz stresował, denerwował i nic z tego nie będzie wychodzić. Nawet wczoraj miałem na szkoleniu taką sprawę, że facet mi opowiadał, że go żona okłamała, że nosi spiralę i oczywiście oni tam się kochali, cały czas kończył w środku, no i na końcu się okazało, że tej spirali nie nosi. No i zaargumentowała mu to w taki sposób, że ona nie wie, jak to się stało. No raczej chyba sama jej tam nie wyleciała ta spirala, a wręcz ona z premedytacją namówiła tego faceta do zrobienia dziecka. Dlaczego nie dotrzymała tej obietnicy? Dlaczego niekiedy kobiety zapominają sobie wziąć tabletki antykoncepcyjnej? Dlatego, żeby cię wmanipulować w pewien scenariusz sytuacji. Pamiętacie tą historię, gdzie opowiadałem, jak kobiety potrafią bardzo łatwo wpakować faceta w związku, w dziecko, nawet jeśli on nie do końca chce być tatusiem. Kobieta ci mówi na początku, że możecie się kochać bez prezerwatywy, oczywiście usypia twoją czujność, mówi ci, że gumki to niepotrzebne, ona się zabezpiecza, bierze hormony, tabletki. Ty sobie myślisz, super, świetnie, jeszcze lepiej, będę szedł na całość, zawsze będę korzystał, a tu się nagle okazuje, że jakoś dziwnym trafem ona oczywiście po pewnym czasie, kiedy przestałeś uważać, zachodzi w ciążę. No i dziewczyna ci mówi, no jak to się mogło stać? Dziubek, nie wiem, brałem tabletki, lekarz widocznie mi złą dawkę przepisał. Co robisz? No nic, no masz dziecko, dziecko się rodzi, wychowujesz dziecko, ale jesteś przywiązany do kobiety, której nie wybrałeś, która cię zmanipulowała w taki sposób, że doszło do zapłodnienia. Także panowie, uważajcie na to, bo bardzo często kobiety nie potrafią dotrzymywać zdania. Oczywiście nie wszystkie, ale często kobiety narcystyczne nie wiedzą, co to jest prawda, potrafią kłamać jak najęte, byle tylko faceta zatrzymać czy zmanipulować. Tak to wygląda z mojego doświadczenia. No i oczywiście z doświadczenia moich kursantów, którzy przyjeżdżają na moje konsultacje czy szkolenia. Tak samo, już nawet jak bierzesz z kobietą ślub, często kobiety ci ślubują, mówią, będziesz mój, mój do końca, ślubuję ci wierność, uczciwość, a za 2 lata to wygląda w ten sposób. Ten szacunek, który ci ślubowała, wygląda tak, że pisze z jakimś kolegą, tak? Więc uważaj na kobiety, które szybko zmieniają zdanie i które nie dotrzymują tego, co ci przysięgały, co ci mówiły, co ci obiecywały, bo bardzo często to będą kobiety, które są zdolne do oszustwa, do tego, żeby naprawdę zadać ci tutaj spory ból w relacji, który może naprawdę wprowadzić cię w stan depresyjny, a potem oczywiście niekiedy faceci mają nawet stany lękowe, myśli samobójcze. To są bardzo nieprzyjemne sprawy, ale jak trafiasz na toksyczne kobiety, to naprawdę, żeby być zdrowym psychicznie, musisz się trzymać ściśle określonych zasad i tylko wtedy możesz właściwie wyjść z tej relacji z twarzą. Jeśli kobieta będzie zachowywać się niedobrze, to masz szansę się uratować. Kolejna ważna sprawa. Czy ty boisz się swojej kobiety? Wiem, jak to brzmi. Zaraz tutaj niektórzy biali rycerze się będą śmiali, co ten idiota znowu wygaduje. Ale zanim przerwiesz oglądać ten materiał, to się zastanów. Czy ty, jak wracasz do domu z pracy, to chcesz tam wchodzić do swojego mieszkania, domu, czy może się zastanawiasz, kombinujesz, jak to dłużej nie zostać w pracy, czy pojechać z kolegą na jakieś piwo, bo jeśli ty nie chcesz widywać swojej partnerki, swojej żony, boisz się jej, że przyjdziesz i od razu będzie opierdol, będzie kłótnia, to coś tu jest nie tak. To jest naprawdę gruby sygnał ostrzegawczy, że twoja kobieta może się nie nadawać do relacji albo do współżycia razem, bo oczywiście tutaj ciągle cię zastrasza, Oczywiście to się zaczyna małymi krokami często. Jak facet jest atrakcyjny, to nawet takiego samca alfa potrafi urobić ciągłymi pretensjami i zarzucaniem, że za mało o nią dbasz, za mało czasu w domu spędzasz, albo straszeniem, że cię zdradzi, albo od ciebie odejdzie. To są klasyczne manipulacje stosowane przez większość kobiet, które mają zaburzenia, więc warto o tym pamiętać. Czy ty się boisz swojej kobiety? Czy ty drżysz na myśl o tym, że się z nią nie zgodzisz i że przykładowo pójdziesz sobie dzisiaj wieczorem z kolegą pobiegać? To boisz się już, czy ona będzie na ciebie krzyczeć? Czy może boisz się, że jak wrócisz do domu, to będą pretensje, kłótnia? Jak już masz w sobie tego typu lęki, to zdecydowanie jesteś w toksycznej relacji i powinieneś uciekać, bo szkoda życia. Poznasz sobie kolejną, lepszą dziewczynę. Jak nie wiesz, jak poznać, zapraszam na konsultacje, na szkolenia, gdzie ci pomogę uwodzić kobiety na ulicy. Dowiesz się, jak to robić w tym temacie. Oczywiście pisz na maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Ostatni sygnał, na który warto zwrócić uwagę, to jest to, czy twoja kobieta szuka atencji facetów, czy emanuje nagością. Niektóre kobiety w związkach po prostu dalej ubierają się tak, jakby były singielkami. Jak podchodzisz do kobiet na ulicy, z pewnością zauważyłeś, że te kobiety, które często są zajęte, noszą dłuższe płaszcze, kurtki, a mężatki nieraz niejednokrotnie noszą kurtki do kostek. To jest sygnał oczywiście, że ta kobieta nie jest już seksualnie zainteresowana, ma samca alfa, który ją zapłodnił, rodzinę, albo po prostu chce pokazywać, że no, nie szuka tej atencji. Natomiast jak się ubierają młode dziewczyny? Zupełnie w przeciwnym kierunku. Krótkie spódniczki, leginsy, pokazują brzuch, kolczyk w brzuchu, który też przy okazji jest oznaką perwersji seksualnych i nie tylko. No, ale chciałem Ci tutaj opowiedzieć, na co Ty powinieneś zwracać uwagę, jeśli masz kobietę, żonę, z którą jesteś o wiele dłużej. Czy ona zaczyna ubierać krótsze spodnie, spodenki takie, gdzie widać jej tyłek? Czy ubiera się skąpo? Czy ubiera skąpe koszulki, które ukazują jej biust, dekolt? Czy zakłada bardzo obcisłe leginsy, gdzie nawet majtki jej prześwitują? Czy ubiera się w krótkie sukienki, gdzie praktycznie jak idzie latem, to jak jej podwiewa wiatr, to nieraz widać majtki? Jeśli tak i ona na siłę szuka tej atencji od facetów, często to może być kobieta narcystyczna. Często to może być kobieta z zaburzeniami DDR albo innymi, bo oczywiście jeśli kobieta w związku dalej szuka i pokazuje ubiorem, że szuka, to oczywiście to może doprowadzić bardzo szybko do zdrady albo już doprowadziło, o ile ty nawet nie masz tego typu świadomości, to teraz powinieneś sobie z tego zdać sprawę, bo to nie są żarty, to co tutaj opowiadam, tak? Także zwróć uwagę na to, czy ona na porządku dziennym szuka atencji facetów.
Kupuje czerwoną bieliznę, maluje usta na czerwono, dekolt tutaj uwidacznia, króciutkie sukienki. To pokazuje, że ona dalej szuka materiału do zapłodnienia, materiału genetycznego w postaci faceta, który będzie miał odpowiednie cechy. I to jest gruby sygnał ostrzegawczy. Zresztą nie tylko to, bo jak widzisz, że twoja kobieta w podniecający sposób rozmawia z innymi facetami, nie wiem, przyjechał kurier, coś zażartował, ona ha, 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 od razu tak podskakuje. Wiecie, jak to robią niektóre laski? Są takie podemocjonowane, kiedy rozmawiają z facetem. To też bym się zastanowił, bo oczywiście ona tutaj może szukać i to widać na podstawie interakcji z facetem. Wiesz, ciebie może oszukać, ciebie może mówić, że ona nie szuka i tak dalej, o co ci chodzi, ona się do tego nie przyzna. To jest standard, nawet jak poruszysz ten temat, to ona ci powie, że nie ma żadnej tego typu sytuacji, ona w ogóle nie wzbudza atencji facetów, także daruj sobie dyskusję z kobietą na ten temat, ale jak ty to widzisz, że ona rozmawia z twoim kolegą, jest taka podniecona, widać to napięcie seksualne, aż jej oczy wychodzą, no to słuchaj, coś tutaj jest nie tak. Coś to jest nie tak i przede wszystkim powinieneś zweryfikować, czy ty nie byłeś dla niej za miły, za dobry, bo to często może być sygnałem albo oznaką problemów, ale nie tylko. Też przecież zaburzenia dziewczyny z dzieciństwa mogą tutaj pogorszyć sytuację. Tylko do czwartku do północy najnowszy kurs System Drania 50% taniej. Polecam zobaczyć. Najlepszy kurs, jaki zrobiłem do tej pory, gdzie pokazuję, jak właśnie uwodzić kobiety byciem tym draniem, byciem facetem, który jest tym złym facetem, niegrzecznym chłopcem, który wpływa na jej ekscytację emocjonalną, na pożądanie seksualne. Warto sobie to zobaczyć, bo ten materiał zmieni totalnie Twoją perspektywę odnośnie kobiety, relacji, a dziewczyna zmieni opinię na Twój temat, poczuje, że chce się z Tobą spotykać, polepszy się Wasza relacja, Wasz kontakt, związek, a pewnie też dzięki temu odzyskasz dziewczynę, kiedy przeinwestowałeś, czy naprawisz związek, albo zdobędziesz dziewczynę, na której Ci zależy, ponieważ te metody działają bardzo, bardzo skutecznie i w silny sposób zaczniesz kobietę uzależniać od siebie. Pokazuję te wszystkie metody, o których mówiłem w praktyce, więc warto to zobaczyć, bo niestety, ale w czwartek cena tego kursu pójdzie dwa razy do góry, a po co masz przepłacać? Warto już teraz skorzystać z tego materiału i cieszyć się efektami, podrywając kobiety, stosując to na dziewczynie, na której Ci zależy. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/SD. Poznaj system drania, stań się draniem, który łamie serca kobiet i powoduje, że chcą więcej i więcej. Polecam. Do czwartku 50% taniej.